Witam. 13 lutego 2024 roku nagrałem filmik, jak upodlić konkurencję akumulatory. Wtedy zobowiązałem się przedstawić w jednym z kolejnych odcinków, jak kształtują się ceny akumulatorów w sklepach stacjonarnych i odpowiedzieć na pytanie, czy cena akumulatora Varty Silver o pojemności 100 Ah wraz z montażem w kwocie 540 zł jest godziwa. Zacznę od drugiej części i powiem Wam krótko, że nawet duzi dystrybutorzy przy tej cenie niewiele zarabiają. W takim razie można sobie zadać kolejne pytanie, po co ustawiane są tak niskie ceny? Tutaj odpowiedź jest prosta. Pewne marki akumulatorów mają za zadanie przyciągnąć klienta do sklepu. Jak już klient trafi do sklepu, to zadaniem sprzedawcy jest przekonanie klienta, że na przykład Varta Silver to słaby akumulator, a najlepszym akumulatorem jest, i to z najwyższą marżą, jest inny akumulator, najczęściej z nazwą własną. Często sprzedawcy oferują w internecie pewne znane marki akumulatorów, a na miejscu jak klient przyjeżdża, to okazuje się, że już zostały sprzedane, zarezerwowane i tym podobne. Teraz Wam pokażę wydrukowany z internetu post pewnego dużego sprzedawcy akumulatorów. Pewne dane zakryłem, bo nie chodzi tu o to, żeby się z kogoś wyśmiewać, a raczej żeby uczyć. Czytam. Tak, napis, taki był post zamieszczony na Facebooku, w internecie. Duża część klientów nie zdaje sobie sprawy, że dawne mocne akumulatory od pewnego czasu nie są produkowane w Polsce. Nasza Varta od kilku lat już nie jest produkowana, od kilku lat już jest produkowana w Czechach. I na jej jakość trzeba szczególnie zwracać uwagę, gdyż trafiają się modele, które nie wytrzymują nawet 2 lat. Nie polecamy tej marki klientom z racji tego, że nigdy nie wiadomo, co się trafi. Oprócz tego nasza Centra produkowana jest w Hiszpanii. Co do jakości tych akumulatorów niewiele można powiedzieć, ponieważ jest to nowa technologia ołowiowo-aluminiowa. Ten drugi metal jest znacznie mniej trwały, a produkowane są dopiero od niedawna. Jednym ze znanych bardziej akumulatorów produkowanych w naszym kraju są Exide. Duża część pierwszego montażu wychodzi z naszych fabryk w Poznaniu. Drugi montaż po części jest też produkowany w Polsce, a reszta razem z Centrą w Hiszpanii. Ten sklep, sieć cały czas sprzedaje akumulatory Varta, Centra, Exide. Chociaż podobno są tak słabe. To w takim razie po co je sprzedawać, skoro nie wytrzymują gwarancji?
Teraz przechodzimy do sedna sprawy, czyli jakie marże stosują sklepy akumulatorowe. Odpowiedź jest następująca. Od 20 do 50%, a nawet więcej. Jeżeli firma zatrudnia pracowników, wymienia akumulatory, to musi mieć marżę przekraczającą 30%, tu nie da rady. Tutaj przyjmujemy, że cena wymiany jest wliczona w cenę akumulatora. No i teraz tak, w takim razie zapewne domyślacie się, że jeżeli ktoś sprzedaje Vartę Silver 100 Ah w cenie 540 zł, to musi sobie tą niską cenę odbić na innym marżowym produkcie. Na zakończenie mogę Wam doradzić, że jeżeli ktoś Wam oferuje Vartę Silver, Vartę EFB, Vartę AGM wraz z wymianą, tak, wraz z wymianą w dobrej cenie, to nie wahajcie się, tylko korzystajcie z okazji, kupujcie. To są w miarę porządne akumulatory. Sprawdźcie tylko datę produkcji. Jak ktoś nie wie, czy dana cena jest atrakcyjna, niech zada pytanie pod filmikiem, do niej się odniosę. I ewentualnie jeszcze dopowiem, czy ten akumulator powinien być kodowany, czy nie kodowany. Na zakończenie powiem Wam, że ja ogólnie w tym filmiku odnoszę się do cen w sklepach stacjonarnych. Dzięki za uwagę, podobało się, subskrybujcie. Pozdrawiam.